Obecnie Chiny są największym eksporterem minerałów krytycznych na świecie.
To jest tlenek itru. Jest to pierwiastek ziem rzadkich, który został związany z tlenem i jest jednym z siedmiu pierwiastków ziem rzadkich, których eksport w tym roku Chiny ograniczyły.
Po raz pierwszy od ponad siedemdziesięciu lat Stany Zjednoczone otworzyły kopalnię metali ziem rzadkich.
Zniszczona rzeka miała być przypomnieniem tego, co zostało utracone, a nie wskazówką, czego kraj wciąż potrzebuje. A jednak, gdy naukowcy wrócili, by zbadać skażenie, odkryli coś, czego nikt się nie spodziewał. To, co wyglądało na rozkład, zawierało materiały, które mogły zmienić układ sił na świecie, rodząc nowe pytanie o to, jak daleko może sięgnąć to odkrycie. Ziemia, która nie chciała się zagoić. Przez dekady wzgórza Apalachów nosiły cichą ranę. Pokłady węgla zostały rozcięte, tunele porzucone, a ziemię zostawiono samą sobie. Gdy deszcz wsiąkał w te popękane komory, wywoływał reakcję łańcuchową pod ziemią, przekształcając odsłonięte minerały w powolny, żrący kwas. Efektem były strumienie, z których kiedyś korzystali mieszkańcy, a które zmieniały się w metaliczny płyn o zapachu rozkładu. Społeczności nauczyły się rozpoznawać sygnały na długo przed pojawieniem się naukowców. Skały pokryte czerwonym osadem, piana gromadząca się w zastoiskach, ryby znikające z miejsc, gdzie wcześniej pływały w obfitości. Te cieki wodne stały się przestrogą, przypomnieniem, co się dzieje, gdy przemysł odchodzi, a jego ślady zostają. Urzędnicy nazwali to kwaśnym odpływem z kopalń, terminem na tyle klinicznym, by ukryć skalę zniszczeń. Woda niosła żelazo, glin i koktajl rozpuszczonych metali, które dusiły ekosystemy i niszczyły infrastrukturę. Oczyszczalnie działały po cichu w tle, stabilizując poziom P H na tyle, by zabezpieczyć społeczności poniżej. Ale poza szkodami środowiskowymi działo się coś bardziej subtelnego, coś, czego nikt się nie spodziewał. Te same reakcje chemiczne, które niszczyły strumienie, wydobywały z skał inne pierwiastki, o wiele cenniejsze i o wiele bardziej znaczące niż ktokolwiek przypuszczał. Naród zbudowany na cudzych minerałach. Na długo przed odkryciem w zanieczyszczonych strumieniach Apalachów Stany Zjednoczone popadły w cichą zależność. Nowoczesne życie potrzebowało metali ziem rzadkich, pierwiastków, dzięki którym samochody elektryczne przyspieszają, turbiny wiatrowe się obracają, smartfony wibrują, a rakiety kierowane korygują kurs w locie.
Te siedemnaście pierwiastków rzadko trafia na nagłówki, a jednak bez nich technologie kształtujące dwudziesty pierwszy wiek nie mogłyby działać. Przez krótki moment pod koniec dwudziestego wieku Stany Zjednoczone były znaczącym producentem. Kopalnia Mountain Pass w Kalifornii dostarczała dużą część światowych zasobów metali ziem rzadkich, ale presja ekonomiczna, obawy środowiskowe i konkurencja globalna doprowadziły do jej upadku. W miarę jak amerykańskie zakłady spowalniały lub zamykały się, inny kraj gwałtownie przyspieszył. Chiny zainwestowały w rozległe sieci wydobywcze, zakłady przetwórcze i infrastrukturę eksportową, zamieniając to, co wydawało się niszowym surowcem, w filar potęgi strategicznej. Na początku lat dwa tysiące nierównowaga była już oczywista. Niemal każda zaawansowana maszyna produkowana w Stanach Zjednoczonych, od samolotów pasażerskich po tajne systemy obronne, opierała się na materiałach rafinowanych tysiące kilometrów dalej. Politycy przyznali się do tej podatności, ale nie było łatwego rozwiązania. Złoża istniały w Ameryce, ale ich wydobycie wymagało ogromnych inwestycji, skomplikowanej chemii i lat walki z regulacjami. Odbudowa tych zdolności była jak odbudowa całego przemysłu. Potem napięcia międzynarodowe zaczęły rosnąć. Partnerzy handlowi stali się ostrożni, spory dyplomatyczne wywoływały ograniczenia eksportowe. Producenci patrzyli, jak terminy dostaw się wydłużają, a ceny rosną i nagle hipotetyczna słabość stała się realnym zagrożeniem. Łańcuch dostaw oparty na przyzwyczajeniu zaczął się rwać, a każda branża zależna od metali ziem rzadkich to odczuła. Pod tym naciskiem naukowcy w całym kraju zaczęli szukać alternatyw, niekonwencjonalnych źródeł, które mogłyby całkowicie ominąć wąskie gardła. Nikt nie spodziewał się, że odpowiedź pojawi się w rzekach, które wszyscy spisali na straty. Odkrycie pod rdzą. Przełom nie nastąpił z fanfarami, zaczął się od rutynowych testów wody, takich jakie naukowcy wykonują od dekad w regionach górniczych. W miejscach takich jak Deckers Creek w zachodniej Wirginii badacze pobierali próbki, które wyglądały jak toksyczny spływ. Kwaśna woda o pomarańczowym zabarwieniu, pełna zawieszonych metali. Testy miały mierzyć stopień zniszczenia środowiska, nie potencjalne korzyści. Ale coś w wynikach nie pasowało do oczekiwań. Obok żelaza i glinu, typowych dla kwaśnego odpływu, w próbkach pojawiały się śladowe ilości znanych, ale nieprawdopodobnych pierwiastków. Neodym, dyspros i iter występowały raz po raz w stężeniach znacznie wyższych niż ktokolwiek łączyłby z zanieczyszczonym strumieniem w Apalachach. Początkowo wyniki uznano za błędne, złe kalibracje, skażenie próbek, pomyłki.
Wszystko wydawało się bardziej prawdopodobne niż obecność metali ziem rzadkich w strumieniach, które miejscowi omijali szerokim łukiem. Ale wzory się utrzymywały. Gdy naukowcy wrócili z dokładniejszym sprzętem, wyniki się potwierdziły. To, co wyglądało jak trująca woda, działało jak naturalny system ekstrakcji, wypłukując metale ziem rzadkich z otaczających skał, gdy kwaśna woda przesączała się przez opuszczone tunele. W kopalniach dawno uznanych za bezwartościowe chemia po cichu prowadziła proces, na który zakłady przemysłowe wydają miliony dolarów. Kolejne odkrycie przyszło ze szlamu. Oczyszczalnie używały wapna do neutralizacji kwaśnej wody, co powodowało, że rozpuszczone metale osiadały jako gęste, pomarańczowe błoto. Ten materiał traktowano jak odpad, nieprzyjemny produkt uboczny wymagający specjalnej utylizacji. A jednak próbka za próbką ujawniała, że szlam zawiera stężenia metali ziem rzadkich porównywalne, a czasem wyższe niż niektóre komercyjne złoża za granicą. Nagle temat przestał być naukową ciekawostką, a zyskał wymiar ogólnokrajowy. To, co było do tej pory problemem, zanieczyszczone wody wypływające z zapomnianych kopalń, stało się potencjalnym źródłem zasobów. Nie chodziło o pojedyncze ślady rzadkich metali, ale o odnawialny strumień związany z reakcjami chemicznymi, które mogą trwać przez kolejne dekady. W najbardziej zniszczonych strumieniach kraju po cichu rodził się nowy rozdział amerykańskiego wydobycia surowców. Konsekwencje nabierają kształtu. Odkrycie wymusiło zmianę w sposobie, w jaki Stany Zjednoczone postrzegały swoje opuszczone regiony górnicze. To, co dotąd uważano za obciążenie środowiskowe, nagle zyskało strategiczny potencjał. Jeśli metale ziem rzadkich można było pozyskiwać z zanieczyszczonej wody, to kraj odzyskiwał coś, czego nie posiadał od dekad. Krajowe źródło, które nie wymagało rozrywania kolejnych gór ani budowania ogromnych kopalni odkrywkowych. Następnym krokiem było udowodnienie, że to może działać na większą skalę. Uniwersytet Zachodniej Wirginii, wspierany przez Departament Energii, zbudował pilotażowy zakład ekstrakcji w Morgantown. W przeciwieństwie do tradycyjnych miejsc wydobycia wyglądał raczej jak kompaktowe laboratorium przetwórcze niż kompleks przemysłowy. Rzędy stalowych zbiorników, pompy i kolumny mieszające tworzyły system zaprojektowany do precyzyjnego wyciągania metali ziem rzadkich ze szlamu. Kluczowy był proces dwustopniowej regulacji P H. Przy niskim P H najpierw wytrącały się żelazo i glin, pozostawiając metale ziem rzadkich w roztworze.
Dopiero po podniesieniu P H metale te zaczynały się wytrącać, tworząc bogatszy, bardziej skoncentrowany szlam. Ta prosta modyfikacja zmieniała chaotyczny strumień odpadów w uporządkowane źródło minerałów. Na tym etapie kończyła się ekstrakcja rozpuszczalnikowa. Uzyskane tlenki osiągały poziom czystości wystarczający do produkcji magnesów, baterii i komponentów obronnych, materiałów, które Stany Zjednoczone dotąd niemal w całości importowały. Gdy pierwsze partie okazały się efektywne, zainteresowanie szybko rozprzestrzeniło się po biurach energetycznych, kręgach obronnych i sektorach produkcyjnych. To już nie było tylko czyszczenie. To była droga do osłabienia globalnego wąskiego gardła, które przez lata kształtowało geopolitykę, a po drugiej stronie globu kraj, który to gardło kontrolował, zwrócił uwagę. Odkrycie, które zmieniło mapę. W miarę jak badacze poszerzali zakres pobieranych próbek, zaczęto dostrzegać wzorzec sięgający daleko poza granice zachodniej Wirginii. Chemia kwaśnego odpływu z kopalń nie była unikalna dla jednego regionu. Działała wszędzie tam, gdzie spotykały się stare tunele górnicze, popękana skała i wody gruntowe. W Pensylwanii, Colorado, Montanie i części południowego zachodu podobne strumienie niosły te same metaliczne sygnatury. Każde miejsce różniło się stężeniem, ale mechanizm był identyczny. Te zanieczyszczone cieki wodne funkcjonowały jak powolne, naturalne reaktory ługujące, rozpuszczając metale ziem rzadkich i dostarczając je do istniejących już oczyszczalni. To odkrycie przedefiniowało ogólnokrajową perspektywę. Zamiast jednej obiecującej rzeczki, Stany Zjednoczone patrzyły na całą sieć potencjalnych zbiorników metali ziem rzadkich ukrytych na widoku. Setki systemów oczyszczania, zbudowanych pierwotnie, by zapobiec ekologicznemu załamaniu, po cichu zbierały minerały, które kraj od dekad sprowadzał z zagranicy. Te systemy działały przez cały rok, utrzymywały stały przepływ i miały funkcjonować tak długo, jak długo kopalnie pod spodem wypuszczały wodę gruntową, czyli całymi pokoleniami. Konsekwencje dotykały każdego sektora powiązanego z technologią. Ciężkie metale ziem rzadkich, takie jak dyspros i terb, wyjątkowo trudne do zdobycia i kluczowe dla wydajnych magnesów, pojawiały się konsekwentnie w pozyskiwanym materiale.
To te same pierwiastki, których zdobycie było problemem na globalnych rynkach, te same, które osiągały wysokie ceny i wywoływały ostrą konkurencję. Geopolitycznie moment był nie do przecenienia. Gdy Chiny wprowadzały kontrolę eksportu i zaostrzały regulacje dotyczące swojego przemysłu metali ziem rzadkich, producenci na całym świecie gorączkowo szukali alternatyw. Nagle Stany Zjednoczone nie tylko rozważały produkcję krajową, stały na progu zupełnie nowego łańcucha dostaw, zrodzonego z działań naprawczych wobec środowiska. To, co kiedyś symbolizowało przemysłowe zniszczenie, teraz stało się strategicznym atutem. Zanieczyszczone rzeki nie były już bliznami przeszłości. Stały się kartą przetargową w przyszłości definiowanej przez materiały, bez których świat nie może funkcjonować. Co to oznacza dla przyszłości? Przekształcenie obciążenia środowiskowego w zasób strategiczny zmusiło kraj do przemyślenia swojego stosunku do ziemi, którą niegdyś porzucił. Łańcuchy dostaw metali ziem rzadkich przez długi czas traktowano jako niezmienną rzeczywistość, uwarunkowaną geografią i polityką globalną. Teraz te założenia rozpuszczały się, dosłownie, tak jak same metale wewnątrz zapomnianych kopalń. Gdyby Stany Zjednoczone potrafiły rozwinąć ekstrakcję z kwaśnych odpływów kopalnianych, nie tylko zmniejszyłyby zależność od zagranicznych dostawców, ustabilizowałyby też przemysły definiujące współczesne życie, energię odnawialną, elektronikę użytkową, obronność narodową. Ale ta szansa wiąże się z odpowiedzialnością. Traktowanie zanieczyszczonej wody wyłącznie jako surowca grozi powtórzeniem tych samych błędów, które doprowadziły do zniszczenia tych krajobrazów. Wyzwanie nie polegało tylko na tym, by przechwytywać metale ziem rzadkich, ale by stworzyć system, który równocześnie odtwarza cieki wodne i dostarcza światu potrzebne surowce. Po raz pierwszy od dekad Ameryka nie szukała odpowiedzi za granicą. Zaczęła patrzeć w rzeki, z których niemal całkowicie zrezygnowała. Te same wody, które kiedyś uznano za martwe, dziś przekształcają globalną rywalizację. Od opuszczonych kopalń po nowoczesne reaktory ujawniło się ukryte bogactwo tam, gdzie nikt nie pomyślałby szukać. Nawet zniszczone krajobrazy kryją w sobie potęgę, a czasem przyszłość zaczyna się właśnie w miejscach, o których naród zapomniał. Jeśli historie takie jak ta coś w tobie poruszają, zostań z nami. Subskrybuj, udostępnij i dalej odkrywaj ukryte siły kształtujące nasz świat.